Się tutaj nie mieszczę. Gdzie głośniej? O kurwa.
Piasecka.
Alana w kapturze.
Piasecka ma. Trzyma się ściągę. Spokojnie, spokojnie. Nie możesz przejebać spodnie, bo się problemu.
Co? A ty gada? Na coś gada do mnie, nie wiem co. Trochę niżej, Kasper.
Ale ja zaraz będę jechał na dół sam.
Nie.
Ale mam ujebane buty, ja pierdolę.
Szybko.
Nie.
Ej, mam brudną dupę? Widać coś?
Ej, dobra, bo ja teraz
Nie?
O kurde, zobaczcie, co będzie odwalała foju.
Bo ja w tych spodniach od poniedziałku do czwartku szedłem, jeszcze dzisiaj.
Jak mnie tu całe mi się...
One miały iść do prania, ale że mi się telefon nie mieścił w tamtą kieszeń, to trudno. A mi się nie chciało torby brać.
Nie! Ona właśnie wtedy się kołkiem jakoś wjechała we mnie.
Co wy robicie tam?
Telefon wjechał.
Ja nie mogę.
Dobra, dawaj, nie sraj się.
Dobra, idę do góry. Co?
Bokiem tak jak my.
Tu nic nie widać. Morda. Okej. <clears throat> Kurde, nic nie widać, mam jakieś światło ogarnął. To jest hit. Która jest godzina? Kurde, 18 coś, chociaż nie, do 20 mogę być. 18:50 jest.
Ja tu mogę siedzieć na telefonie i mi się podoba.
Nie wierzę, serio, jeszcze tutaj.
Dawaj Alandona.
No właśnie się to właśnie nagrywam nawet. <laughs> Nie, nie.
Pada. Bo pada chyba.
Nie pada.
Nie, to taka już kurwa, to już siema, siema.
Siema.
To co, do filmu na YouTubie?
Będzie zmontowane, będzie wrzucone.
A.
Ale bez muzyki, żeby to nie było nudne.
No.
A może będzie, nie wiem.
Taka cicha IP.
Okej.
No. Dobra, nie debila
Się wkurzę, jak mi się zaraz pamięć zapełni, bo ja nie wiem, kiedy czyściłem ten. Bo jak ja film na przykład dużo nagrywam i nie oczyszczę, to mi się wtedy, wiesz. Nie no, na razie tego.
Dobra.
To jesteś ty.
Nie. To jest ty.
Ała!
Dobra, ale ciszej, bo mi będzie głośno.
Opara! Ci z latarkami tu są. No. Dorośli?
Dorośli?
Nie, my są za górką.
Mi też, oprócz, że mam trochę zmiażdżoną rękę.
Weź tutaj piwa.
Jezu, co oni tam robią?
Co ty nagrywasz? A ktoś ci pozwoli nagrywać, co?
No tak jakoś.
Nie, żartuję, Alan.
A fajne echo. Ja. To co? No nic. Nie wiem, czy ja zjadę.
Jedzie!
Mi się całe spodnie pościągały.
Zapraszam. Kto pierwszy wchodzi?
O kurde.
Alanek.
Kto pierwszy wchodzi?
Ja nie mogę. O kurde.
Jak było?
Nie, ja nie jadę pierwszy.
Nie było źle. Ja, moja słówka.
Ale jak pojedzie pierwszy, to
Przecież tam nic widać. Nie, nie było strasznie. Tutaj już się szybciej zjeżdżało, ale tam wolno. O ja, było świetnie. Teraz wracamy do domu. Zjesz kolację i pójdziemy sobie spać. Tak. Subskrybujcie kanał, stawiajcie łapki w górę.